Wypuść do beczka od prawej na lewo. Tak, wypuść ładnie, dobrze. Prawy bardzo długi do szykany od prawej. Dobra, trzymaj lewą do prawy zacisk. Wypuść do szykany od prawej.
Ślisko jest.
Szykana od prawej. I trzymaj lewą. Do prawej nie bój. Wypuść, trzymaj lewą, tak. Prawy ciasno do lewy ciasno. Dobra, lewy ciasno. Prawy otwiera do beczka, nawrót od lewej. Tak, prawy otwiera, uwaga ślisko. Od lewej nawrót.
Czekaj, kurczę, zahaczone chyba. A może i nie.
Stoi. Yy, dobra, lewy otwiera z uwagą. Tak. Prawy do lewy ciasno. Lewy ciasno, tak. Lewy wypuść, nie bój, ale z uwagą. Szykana od prawej. Uskok prawy do lewy długi, ciasny otwiera. Szykana od prawej, tak. Dobra, i beczka od lewej do mety.
No, gites. Czekaj, bo już ten.
Dobra, start do prawy szybki, od lewej zacznij. Dobra, lewy długi ciasno. Prawy długi do lewy. Lewy do prawy ciasny. I tu z uwagą, bo prawy ciasny.
Mhm.
Lewy bardzo długi przy drzewach. Slalom prosty i tutaj z uwagą. Wybierz lewy zjazd. Lewy zjazd, pamiętaj. Lewy ciasny rozszerza, nie bój. Dobra, trzymaj prawą i lewy dziewięćdziesiąt wąsko. Tak, do prawy szybki. Do lewy długi ciasno.
Szalony.
Do prawy długi do lewy. Lewy do prawy ciasny. Tu jest ciasny.
Mhm.
Lewy bardzo długi przy drzewach.
Dobra, slalom, prostuj. I wybierz lewą. Tak. Lewy ciasny rozszerza. Do lewy dziewięćdziesiąt wąsko. Tak, do prawy szybki. Tym razem z uwagą tutaj. Lewy długi ciasno. Do prawy długi do lewy. Lewy do prawy ciasny. O, z uwagą. Tak. Lewy bardzo długi. Dobra, slalom, prostuj. Z uwagą tutaj. I na prawo do mety, ciasno z uwagą. Dobra.
Gites.
Dobra. Prosto do między w prawo. Dobra, beczka od prawej między. I tu po okręgu. Dobra, między na środek. Między od prawej. Prosto przez bramę do beczki od lewej. Dobra, długa prosta. Nawrót. Tak jest. Między beczkami od lewej za płytę. Trzymaj prawą. Yy, do lewego dziewięćdziesiąt przez bramę. I tutaj ciasno idź w pierwszą bramę. Dobrze. Między. Do kolejnego między, do pookręgu. Dobra. Dobra. Między do beczki od lewej. Nawrót. Między beczkami od lewej za płytę. I trzymaj prawą. Do lewej dziewięćdziesiąt przez bramę. I do mety. Odpuść trochę.
<laughs> Trochę się napaliłem, nie ukrywam.
Ja wiem, dlatego ci powiedziałem, żebyś odpuścił.
<laughs>